For every man to die. It says every man, it's appointed once.
Nie wierzę, że Bóg z góry zdeterminował to, ile będziemy żyć. Są fragmenty, które mówią, że możemy od swojego życia odejmować lat albo je dodawać.
Psalms 91 actually says
W Psalmie 91 jest napisane, że nasycę go długim życiem.
I won't have that
Innymi słowy, jeżeli moje życie nie jest w cieniu Najwyższego i pod osłoną Wszechmocnego, to być może nie doświadczę tej łaski.
work out, and it might be, but
Jeżeli nie będę szanował swojego ojca i swojej matki, to być może nie doświadczę długiego życia tutaj na ziemi.
we got to
Nie możemy myśleć, że Bóg z góry zdeterminował długość naszego życia i gdy tylko wybije nasza godzina, to się stąd zwijamy. Spróbujcie sprzedać tę teologię królowi Hiskiaszowi. On dostał od Boga dodatkowe 15 lat. Ciekawym jest to, że z wieloma rzeczami jest tak, że wydaje nam się, że wiemy, co Słowo mówi, ale tak naprawdę tylko powtarzamy to, co zasłyszeliśmy od innych na temat Słowa w dzieciństwie. Jest napisane, że każdemu człowiekowi przyjdzie umrzeć, ale nie, że wyznaczono każdemu określony dzień, datę i godzinę, w której to się wydarzy. W kulturze funkcjonują takie powiedzonka, w które z upływem czasu zaczynamy wierzyć. Potem, gdy ktoś mówi coś innego, od razu nam się zapala czerwona lampka i bronimy jakiejś prawdy tylko dlatego, że w nią wierzymy, ale nie zastanawiamy się, dlaczego w nią uwierzyliśmy.
do that.
Bardzo często to robimy.
As you receive Christ,
Tak jak przyjęliście Chrystusa, tak też w Nim chodźcie, ugruntowani i zakorzenieni w Nim.
in who? Walking it out, you're walking what?
Więc nasze życie chrześcijańskie nie jest jedynie staraniem się bardziej. Nasze życie chrześcijańskie to życie w Nim. Nasze wartości są w Nim, nasza mądrość jest w Nim, nasza siła jest w Nim. On powinien być Panem naszego życia.
Wisdom. Sounds like
Tym, który daje mi prowadzenie i mądrość. Jest napisane, Jezus Chrystus stał się dla nas mądrością Bożą. Ja mam żyć w Nim, a nie dla Niego. Mam poruszać się i funkcjonować w Nim.
Are you following me?
Różnica między jednym a drugim jest ogromna.
So I'm going to walk
Jak więc przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim postępujcie. Zakorzenieni i zbudowani w Nim.
I find my worth,
W Nim odnajduję swoją wartość, swoją tożsamość, swój cel, przeznaczenie.
my belonging.
On jest miejscem, do którego należę.
I find it all in Him. I don't find it anywhere else.
Nie odnajduję żadnej z tych rzeczy w niczym innym.
If I'm trying to find it through you, I'm going to get deceived. I don't find it through you.
Jeżeli będę próbował którąkolwiek z tych rzeczy odnaleźć poprzez ciebie, to ulegnę zwiedzeniu.
I find it through Him. If I try to find my value through you, I'm as good as you're doing me.
Jeżeli ty będziesz determinować moją wartość, to będę miał się jedynie na tyle dobrze, na ile ty masz się dobrze.
I'm not supposed to put you in that position, and I'm not supposed to.
Nie powinienem nigdy stawiać ciebie w miejscu takiej odpowiedzialności.
It's amazing that put your trust, no,
Biblia mówi, że nie mamy czynić sobie oparcia z ciała.
but yet we're all called to
Mimo to powinniśmy być ludźmi, którzy są godni zaufania.
me.
Z jednej strony my nie mamy polegać na ciele, a z drugiej strony powinniśmy być ludźmi, którym wszyscy mogą zaufać.
Rooted and Built up and
Zakorzenieni i zbudowani w Nim i utwierdzeni w wierze.
established in the faith.
W języku angielskim przed słowem wiara jest użyty przedrostek the.
Faith. You have to understand that
To troszkę tak, jakbyśmy po polsku napisali wiara przez duże W.
healing.
Nie mówimy więc tutaj o wierze, której na przykład używamy do tego, żeby Bóg kogoś uzdrowił.
Move or answer the in
Gdy Biblia mówi o wierze przez duże W, mówi tak naprawdę o perspektywie, w oparciu o którą powinien żyć każdy chrześcijanin.
perspective every supposed to be in the
Na przykład jest napisane, że powinniśmy trwać w jedności wiary przez duże W, że powinniśmy być ugruntowani w wierze, że powinniśmy być posłuszni wierze, zbudowani w wierze, ugruntowani w wierze.
striving faith, the faith, build up in the faith. You may devour
Gdy diabeł krąży wokół jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć, jest napisane, że mamy stać mocni w wierze przez duże W.
shout at him all night long and pace the floor and tell him where he belongs. It says, resist him by standing steadfast in the faith.
Nie mówimy więc tutaj o tym, żeby przez całą noc na niego krzyczeć w modlitwie.
What's he coming? To devour, to take you out of your identity, to get you into weakness, to find vulnerability.
Szatan przychodzi po to, żeby nas zniszczyć, żeby pozbawić nas swojej tożsamości, żeby znaleźć jakąś wyrwę.
The way you resist him, you stand in the truth in the face of his opposition, and you don't let anything about who you are in Christ change in the middle of nothing.
Opieramy się temu tylko wtedy, gdy jesteśmy w stanie nie zmieniać swojego zdania ani perspektywy na temat tego, kim jesteśmy i kim jest Bóg w nas.
You see what I'm saying? It's not walk the floor and bind him and rebuke him.
Odpowiedzią na atak diabła nie jest związywanie go w modlitwie przez 24 godziny na dobę, tylko niezmienianie swojego zdania i swojej postawy.
It's standing steadfast in the faith. In fact, me personally, for 29 years, I don't bind and rebuke him. I totally ignore him.
Powiem wam szczerze, że ja w ogóle nie walczę z szatanem.
He's a cut off a tree branch coming nothing. I don't give him the time of day.
Wierzę, że on jest uschłą gałęzią, która obróci się w nicość.
Why would you give him a microphone? Look what happens when you give somebody a microphone.
Nie chcę dawać mu żadnej przestrzeni do tego, żeby manifestował sobą to, kim on jest.
They manifest and they never shut up.
Gdy dasz przypadkowej osobie mikrofon, zaczyna paplać jak najęta.
Why would you give him a microphone?
Tak samo jest z diabłem i z uwagą, którą mu poświęcamy.
My submitting is my resistance.
Nie możemy dawać mu przestrzeni do tego, żeby się wypowiadał.
And if he gets in the way or does something obnoxious, of course you deal with him and rebuke him and tell him to go.
Moje poddawanie się Bogu jest jednocześnie moim przeciwstawianiem się diabłu.
But I rarely acknowledge him because I'm just living in truth, living in Christ.
Gdy atakuje bezpośrednio, gdy po prostu staje przede mną twarzą w twarz, wtedy oczywiście gromię go i nakazuję mu się wynosić.
The anointing of God is enough, and the power of free, and he has no place because there's no vulnerability.
Ale przede wszystkim moje przeciwstawianie się jemu polega na tym, że nie zostawiam mu żadnych słabości, które może wykorzystać, ponieważ stoję mocno w Bogu.
He comes, like Jesus said, the rule of this world cometh, and he touches me not. He has nothing in me.
Jezus mówi, przychodzi władca tego świata i nie ma niczego we mnie.
He has nothing in me. Satan slips away because he has nothing in him, and he seeks for a more opportune time.
Szatan widział to i dlatego jest napisane, że odszedł od niego, czekając na lepszy moment.
So does he ever go away? No.
Z tego fragmentu wiemy, że diabeł nie odpuszcza.
This thing is relentless. It's constant. He's always warring against the kingdom, and you're his only shot.
Zawsze będzie czekał na kolejny dogodny moment.
If he can take you down, he can stop the kingdom.
Zawsze będzie walczył z Bożym Królestwem.
If he can break down what God's building in your life to get you discouraged, he feels like he's winning because now light won't shine on the earth and expose his darkness.
Będzie próbował przez całe życie nas zniechęcić, bo wie, że wtedy powstrzymuje Boże Królestwo. Jemu nie przeszkadza to, że chodzimy do kościoła.
You'll still go to church, but you just won't shine.
Interesuje go tylko to, czy jesteśmy zachęceni, czy nie. I czy świecimy Chrystusem wobec innych, czy nie.
Does it matter if everyone on the earth goes to church but doesn't shine?
Wyobraźmy sobie, że wszyscy na ziemi chodzą do kościoła, ale wszyscy są zniechęceni. To czy ma to jakąkolwiek wartość?
Oh, I don't preach.
We're going to be established in the faith.
Zakorzenieni i zbudowani w Nim i utwierdzeni w wierze.
The faith is who you are now that he came.
Liczy się to, kim staliśmy się dzięki Jego przyjściu na ziemię.
You surrendered your life for one purpose, to shine. Nobody owes you a thing.
Dzięki Niemu możemy żyć tak, jakby nikt już nie był nam nic dłużny.
You owe no man anything but to love. You're on the earth to walk in love, to live by the Spirit, to shine your light, right?
Dzięki Niemu możemy żyć w duchu, chodzić w duchu i w miłości bez względu na to, jak inni nas traktują.
So you don't wake up in the morning to need anything from people. You wake up in the morning complete in Him, and you wake up to manifest His great name.
Każdego ranka budząc się, nie musimy niczego od ludzi potrzebować, bo wiemy, że żyjemy po to, by manifestować sobą Jego wielkie i wspaniałe imię.
There's no evangelistic pressure in that. There's relationship. In that relationship, your attitude changes, your changes, grace comes into your life, and you get to walk out what you believe.
Gdy żyjesz z Nim w tego rodzaju relacji, nie żyjesz pod presją ewangelizowania innych. Masz natomiast przywilej dzielenia się z innymi tym, czego faktycznie sam codziennie doświadczasz.
See, you're saved by grace through faith. Anytime you release faith in the truth He says you are, and you have a little conversation with God in your bedroom, your bathroom, your sink, your kitchen, your car.
Uwierzcie mi, że nad tym jest Boża łaska. Jak to wygląda w praktyce? Schodzisz na dół, umyć zęby, tuż po tym jak się przebudziłeś i mówisz: Ojcze, dziękuję Ci, że dzisiaj będę mógł świecić Twoją miłością wobec innych.
Wow, Father, I just declare to you,
Nikt mi nie jest absolutnie nic winien.
Lord, I'm done being moved by anything
Nie będzie mnie już poruszać nic oprócz Ciebie.
is enough. And that's where
To, kim Ty jesteś we mnie, mi wystarcza.
you today.
Gdy zaczniesz się w ten sposób modlić, w ten sposób wyrażać swoją wiarę w te prawdy, o których tu mówimy, Boża łaska zacznie na to spływać.
What happens? Come and minister to your life. God's in your life and makes,
Zacznie usługiwać Twojemu życiu. W ten sposób Bóg rzeczywistością uczyni to w Twoim życiu, w co uwierzyłeś.
and now you're changing by the grace of God, and you are what you are by the grace of God.
Będziesz zmieniał się w ten sposób dzięki Bożej łasce. Jest napisane, że wszyscy jesteśmy tym, kim jesteśmy, tylko dzięki łasce Bożej.
And that's why there's no boasting in men. So he gets all the glory.
On otrzymuje chwałę za wszystko, co przez nasze życie dobrego się dzieje.
You realize you're changing and you prayed thrown into a situation you've normally reacted, and there's no reaction.
Po jakimś czasie funkcjonowania w ten sposób, gdy znajdziesz się w trudnej sytuacji, okaże się, że reagujesz zupełnie inaczej niż wcześniej.
All of a sudden, you're covered it with love. You have a different response. It's like me being saved and looking at my wife and seeing a different woman.
Ja po Nowym Narodzeniu zobaczyłem w mojej żonie kompletnie inną kobietę i wiedziałem, że to nie była moja mentalna gimnastyka.
All of a sudden, you know you didn't do that. You didn't work at that. You didn't earn that. That happened in God. That's Him. That's grace moving in your life.
Wiedziałem, że wydarzyło się to tylko i wyłącznie dzięki Bożej łasce.
And now you love Him all the more, and you want Him all the more, and you draw all the more to Him.
Gdy widzisz tego rodzaju owoce w swoim życiu, chcesz Go jeszcze bardziej.
See how it works? And in this process, I'm never, ever, ever risking failing.
Chcesz Jego łaski jeszcze więcej. Chcesz być Mu poddanym jeszcze bardziej.
Because it's not about perfection.
I co jest najpiękniejsze, to w tym procesie nie ryzykujesz zupełnie tego, że w jakikolwiek sposób zawalisz.
So it's about a sincere and pure heart. And the pure in heart shall see God. Oh, the devil would love you to question your heart.
Liczy się tylko to, że masz nowe, czyste serce i że szczerze tym szczerym sercem szukasz Boga.
All the time to people.
Jest napisane, że ci, którzy są czystego serca, zobaczą Boga.
Condemned, they think heart's evil, they think that they weigh themselves, buy themselves, they come up with a bad resume, and then they have a lesser view of themselves.
A diabeł bardzo by chciał, żebyś żył w poczuciu potępienia i w poczuciu, że twoje serce nie jest czyste.
So you're walking through life, and you react to something that you're praying you'll never react again.
Często w praktyce jest tak, że ludzie o najczystszych sercach żyją w najgorszego rodzaju poczuciu potępienia, ponieważ są tak wrażliwi.
You react and you think, here I go again. If you're not careful, you go, oh man, I ain't getting this. The same
Załóżmy, że idziesz w tym kierunku, o którym mówię, ale jednak upadniesz w czymś.
You know what I'm saying? You can't go there.
Zareagujesz w sposób, w jaki reagowałeś kiedyś.
As soon as you see it, you ought to be so glad you see it.
Nie możesz w tym momencie powiedzieć: o nie, jestem taki sam, nic się nie zmienia.
Because you lived your whole life and didn't even see it. You justified it.
Raczej dziękuj Bogu za to, jak łatwo zauważyłeś swój błąd, ponieważ świadczy to o podniesieniu się poziomu wrażliwości twojego serca.
You didn't even know there was a difference. You were expecting this. You acted this way and you thought, well, they rightly so deserve it.
Kiedyś byś nawet w ogóle nie zwrócił na to uwagi.
Now you see it and you don't want to respond this way because it's reactionary or it's negative or it's derogatory or it's self-focused.
Ciesz się z tego, że Duch Święty jest w stanie bardzo szybko pokazać ci twój błąd i to, co zrobiłeś źle.
And you run to God. You don't run away from Him.
Biegnij do Niego, a nie uciekaj od Niego.
You run to Him and say, oh my goodness,
Mów, dziękuję Ci, Boże, że Twoja prawda we mnie żyje. Dziękuję Ci, że zobaczyłem ten grzech czy ten błąd takim, jakim naprawdę jest.
I'd have said they had it
Jeszcze kilka tygodni temu nawet bym tego nie wyłapał.
ever want to live that
To oznacza, że Twoja łaska we mnie działa. Nie chcę, żeby to coś było częścią mojego życia. Odcinam się od tego. Ogłaszam, że ten grzech, ten błąd nie jest częścią tego, kim jestem i kim mnie stworzyłeś. Proszę, zmieniaj mnie dalej. Czy to nie dużo lepsza modlitwa niż powiedzenie o nie, znowu to samo? Ja chyba nigdy tego nie załapię. Musi być coś nie tak z moim sercem. Gdyby moje serce było czyste, to na pewno bym tego nie zrobił.
Come on.
Dużo lepiej jest w takiej sytuacji biec w Bożym kierunku z modlitwą wdzięczności na ustach za to, co On czyni w twoim życiu.
He said, your Jesus.
Mój przyjaciel Todd przez pierwsze kilka miesięcy swojego życia naprawdę się zmagał. Dzwonił do mnie i mówił mi, twój Jezus nie działa. On w moim życiu po prostu nie działa. Mówiłem mu, to nie jest tylko mój Jezus, ale to jest też twój Jezus.
What do you mean he ain't working?
Nie mów o nim tak, jakbyś chciał mi zwrócić odkurzacz, który ci sprzedałem. Mówił mi, wiesz dlaczego tak mówię? Ponieważ wczoraj znowu wziąłem narkotyki.
Straight question.
Mówiłem mu wtedy, wiesz co, wydaje mi się, że nie masz właściwej perspektywy i spojrzenia na tę sytuację. Zadam ci pytanie, powiedz mi, kiedy ostatnim razem płakałeś z powodu tego, że wziąłeś? Wcześniej kłamałeś, oszukiwałeś, kradłeś, robiłeś wszystko, co się dało, tylko po to, żeby zdobyć narkotyki.
Now he's
A teraz płaczesz mi tutaj z powodu wyrzutów sumienia.
Jesus ain't.
Naprawdę chcesz mi powiedzieć, że nie widzisz tego, że Jezus w tobie działa? Zobacz, jak bardzo ci zależy. Jeszcze niedawno miałeś wszystko gdzieś.
You're calling me.
Po raz pierwszy od 22 lat swojego życia jako uzależniony dzwonisz do kogoś ze łzami w oczach z powodu tego, że wziąłeś. My często modlimy się i chcemy od razu zobaczyć owoce i zmianę.
We try something else.
Nie widzimy od razu owoców, więc wyrzucamy do kosza to, o co się modliliśmy i pozycję, w jakiej staliśmy w wierze.
We walk in
Czemu po prostu nie trzymać się Jezusa? Czemu by w Nim nie wzrastać? Czemu nie dorastać do pełnych Jego wymiarów?
that faith he's talking about.
Te fragmenty mówiące o wierze mówią o właściwej perspektywie i spojrzeniu na to, kim jestem i kim stałem się dzięki temu, że Jezus przyszedł na ziemię. I to właśnie szatan stara ci się wyrwać, bo jeśli uda mu się wypchnąć ciebie z właściwego toru, to przestaniesz wydawać owoce. Być może nawet nie wpłynie to na twoją cotygodniową obecność w kościele. Być może nie wpłynie to na twoje bycie w służbie, ale na pewno wpłynie to na rodzaj owoców, jakie wydajesz. Zakorzenieni i zbudowani w Nim i utwierdzeni w wierze, jak was nauczono. Wiem, że wy tutaj jesteście uczeni takiej Ewangelii. Wystarczająco dużo spędziłem z tym gościem czasu, żeby to wiedzieć.
Really good.
Jesteście częścią naprawdę dobrej społeczności.
Because he says, established in the faith as you have taught.
I utwierdzeni w wierze, jak was nauczono.
That's
Paweł nadzorował wszystkie kościoły i wiedział, czego się w nich naucza.
seeing all the churches.
Niestety dzisiaj jesteś w stanie chodzić do różnego rodzaju kościołów, ale nigdy nie usłyszeć tego rodzaju Ewangelii.
Today, life to stay away from it.
Być może nawet jest większa szansa, że będzie się was ostrzegać przed wszystkim, czego słuchaliście przez cały ten weekend.
Spend every Sunday talking about who not to listen, what's not out there that's legit.
Niektórzy zajmują się mówieniem tylko o tym, kogo nie należy słuchać.
My face might be on that list. And that's what a lot of churches do.
Zapewne moje nazwisko jest na listach wielu z takich kościołów.
That's where I have a friend that but he stays there.
Mam przyjaciela, który jest przekonany o tym, że ma być częścią tej społeczności.
They actually mention names, talk about who not to listen to, and what they never even preach Christ.
A w społeczności, o której mówimy, już nie głosi się Chrystusa, ani nie zachęca się ciała.
They never even encourage the body. They talk about
Mówi się tylko o tym, kogo nie należy słuchać.
every Sunday, a new person, a new face, and why they're wrong.
Liderzy tego miejsca co niedzielę zajmują się tylko krytykowaniem kolejnej osoby i wskazywaniem tego, co jest złego w jej nauczaniu.
And never even preach what's right in their mind. Like, how weird is that? Like, what are
Nawet nie mówią o tym, co w jej nauczaniu jest właściwe. Zupełnie tego nie rozumiem. Jeśli to robisz, musisz zadać sobie pytanie, co ty właściwie robisz?
That's not that goes there.
I ja w tym momencie nie plotkuję, tylko wiem, że tak jest z pierwszej ręki. Utwierdzeni w wierze, jak was nauczono, obfitując w niej z dziękczynieniem.
Abounding in and abound in thanksgiving.
Trwanie w dziękczynieniu lub jego brak w naszym życiu jest pewnego rodzaju barometrem. Gdy przestajemy być wdzięczni, to oznacza, że skupiliśmy się do wewnątrz, patrzymy na siebie.
When you lose your and you've taken become a prophet
Staliśmy się konsekwencją tego, co nam się przydarza aktualnie.
through has become bigger than what.
Gdy zatracamy naszą wdzięczność, to oznacza, że jakiś problem, który mamy, stał się w naszej głowie większy niż to, za co można Bogu być wdzięcznym.
That's why you see thanks.
A zwróćcie uwagę na to, w jak wielu fragmentach dziękczynienie występuje i w jak wielu kontekstach.
It's on the back of a lot of scriptures. Why?
Kwestia dziękczynienia jest w pewnym sensie doklejana do wielu wersetów i w wielu kontekstach. Dlaczego? Ponieważ to, czy jesteśmy wdzięczni, czy nie, jest swoistym barometrem naszego stanu duchowego.
Isn't that good?
Zwróćcie uwagę na to, co jest napisane chwilę później. Uważajcie. Gdy zauważysz znak uwaga, ostry pies przed wejściem na posesję, twoje zmysły są wyostrzone.
You know, you see beware dog sign, you're looking in the yard, you're like, whatever they got.
Byliście na pewno w takiej sytuacji, w której spodziewaliście się jakiegoś wielkiego wilczura, który z zębiskami wybiegnie na was, jak tylko otworzycie furtkę, po czym witał was jakiś mały York.
Seen that beware dog? But beware, beware is a solemn word.
Uważajcie.
Like, beware.
To jest mocne słowo. Oznacza, że musimy się na czymś skupić.
You got translations out there. Mine says
Uważajcie, żeby was ktoś nie oszukał, nie obrócił na własną korzyść, nie okradł was.
say rob.
W zależności od tłumaczenia użyte jest tutaj inne słowo.
That's some of the translations you all have out there. I don't know if anybody has anything different, but beware lest
Uważajcie, żeby ktoś was nie obrócił na własną korzyść, nie oszukał, nie wziął w niewolę.
you captive or take you plunder, capture you.
You get the message?
Rozumiecie przesłanie?
Beware lest any man do that.
Uważajcie na to, żebyście nie pozwolili, żeby ktokolwiek wam to zrobił, żeby nikt was nie okradł i nie ograbił.
Cheat you, rob you, philosophy,
Przez filozofię i próżne oszustwo, oparte na ludzkiej tradycji.
empty deceit, just human reasoning, the intellect of the world, just according to the tradition of men and the way men think, according to the basic
Chodzi tutaj o zwykły sposób myślenia przeciętnego człowieka, oparte na ludzkiej tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie.
of the world, not according to Christ. Man, that's intense.
To jest bardzo konkretny fragment.
What he's saying, there's a whole lot of language out there. There's a whole lot of so-called wisdom out there.
Innymi słowy, Paweł mówi, że na świecie spotkamy się z różnego rodzaju mądrościami, z różnego rodzaju opiniami i musimy uważać na to, żeby nikt nas nie okradł i nie zabrał nam tego, co mieliśmy w Chrystusie.
There's a whole lot of advice out there. There's a ton of opinions out there. You better be careful lest any man cheat you or rob you or take you plunder or hold you captive through any of the above and not according to See the narrow that we've been talking about all weekend?
Widzicie? Tak ważne jest to, żebyśmy obrali wąską drogę, żeby nasza perspektywa była zawężona.
See the way, the narrow, right? The single eye? You with me? Come on, this is admonition. This is like really incredible that this is like God fathering us with his word.
Czujecie powagę tego fragmentu? Wydaje mi się, że Bóg Ojciec tutaj nas napomina. Jest dla nas jak Ojciec, gdyż w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia Boga.
He's going and not according to Christ. Well, who's Christ? For in him dwells all the fullness of the Godhead bodily. So he's the total representation and manifestation of who God is in bodily form.
Innymi słowy, Jezus doskonale reprezentuje w pełni i w całości to, kim i jaki jest Bóg.
That's pretty incredible, right?
Ten fragment jest jeszcze mocniejszy.
Are they all putting it all up there? Hey, you guys are amazing.
Dziękuję Wam, że nadążacie i wyświetlacie te fragmenty.
You know, I was so into the end of the last session, and I was like, I had to get you to your feet.
Pod koniec ostatniej sesji naprawdę Was postawiłem w niewygodnej sytuacji.
And it was just closing. But I did have in my heart, I was like, they should appreciate them because they did good today.
Chciałem, żebyśmy ich docenili. Nie było im łatwo, a bardzo dobrze sobie poradzili.
And I put them on the spot. So thank you. I can't see you, but I know you're up there.
Dziękuję Wam bardzo, nie widzę Was, ale bardzo Wam dziękuję.
Yeah. So beware, for in him dwells all the fullness of the Godhead bodily.
Gdyż w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia Boga.
Uh-oh, look at verse 10.
Werset 10, uważajcie teraz na to.
And you, who?
I wy jesteście dopełnieni w Nim.
You, me. You are complete in one another, in him.
Inne tłumaczenie mówi kompletni. Jesteśmy kompletni, dopełnieni w Nim.
You're complete in him.
Zarówno ja i ty.
See?
Czy już rozumiecie, dlaczego tak ważnym jest to, żebyśmy byli w Nim ugruntowani?
Because that's where you
Musimy trwać w Nim, ponieważ tylko w Nim jesteśmy kompletni.
who is
Jesteście dopełnieni w Nim, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. Jezus Chrystus jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy.
head?
I właśnie w Nim jesteśmy pełni i kompletni.
Oh my goodness.
A my zostaliśmy oszukani i próbujemy odnaleźć swoją wartość w sobie nawzajem.
Finding our purpose.
Próbujemy odnaleźć swoją tożsamość w sobie nawzajem.
And then somebody doesn't agree with our desire.
Szukamy społeczności, w której chcemy się czuć, jakbyśmy do niej należeli.
They don't fulfill our wish list. And next thing you know, people are controlling, judgmental, and all of a sudden we don't even like people because they're not giving me what I need.
Dołączamy gdzieś i okazuje się, że ludzie nie robią tego, co chcemy. Więc zaczynamy ich oskarżać. Mówimy, że są niekochające, że są kontrolujące. I dochodzimy do miejsca, w którym stwierdzamy, że nawet nie lubimy ludzi.
Isn't that something?
Dlaczego? Ponieważ nie otrzymujemy od nich tego, co potrzebujemy.
It's right here in your Bible.
Właśnie o tym w praktyce mówi ten fragment.
Amazing. Look at chapter 3 real quick.
Szybciutko zajrzyjmy do rozdziału 3.